Ruch Sąsiedzki Q organizuje drugi Warszawski Dzień Sąsiada i postanowiliśmy się po prostu dołączyć,
Można odpocząć na pufach i na świeżej trawie. Mamy popcorn, grilla, można zjeść super hamburgery. Jest konkurs i gra miejska, można pograć w gry.
A ponieważ my się bardzo szczycimy tym, że jesteśmy sąsiadami, więc nie mogliśmy tu nie przyjechać.
Wygraliśmy wejściówki do Luny.
żeby sąsiedzi włączyli się w życie miasta, w codzienną kulturę, spotkali się, mieli okazję porozmawiać.